Cześć, witam na kanale Ninja Trading. Dobrze, dzisiaj porozmawiamy więc o analizie technicznej i o tym, czy jest ona naprawdę tak trudna, tak, to bo e, i dzisiaj pokażę Ci łatwą analizę wykresu, który daje dobrą przewagę. Naprawdę, wydaje się, że analiza techniczna jest naprawdę taka trudna, tak, musisz szukać wszystkie te poziomy, jest trudne do zrozumienia, ale naprawdę nie. Zobaczcie, mamy tutaj już parę walutową i otworzymy transakcję na tej parze walutowej. Idziemy na Pocket Option, tak, mamy trzysta dolarów, niżej trzy minuty i zobaczcie, dlaczego niżej, tak. I teraz poproszę do dołączenia do mojej grupy handlowej Ninja Trading Free Group. Jest to zespół takich handlowców, gdzie handlujemy się, dzieli się korzystnymi informacjami na temat tradingu, tak. I jeżeli chcesz dołączyć do tej grupy, tutaj prowadzimy dwie sesje handlowe dziennie. Jest jedna sesja w o czternaście lub o piętnaście godzin i następna o osiemnaście, tak. Daję jeden sygnał za sesję, także będziesz mieć dwa sygnały dzienne. Jest to sygnały darmowe, wyglądają nie tak, na przykład euro U S D, niżej trzy minuty, tak, kierunek ceny i czas otwarcia transakcji, tak, i na przykład już tutaj mały zysk, tak, dzieje się wszystkimi wnioskami na temat tego, jak handlujemy. Także jeżeli chcesz dołączyć się, link będzie w opisie k temu filmiku. Mam tutaj moje filmiki, które pokazuję, tak, na YouTubie i tutaj też oni wychodzą. Także jeśli chcesz dołączyć się, link ja zostawię w opisie temu filmiku. Grupa jest darmowa, nic nie trzeba płacić, dołączenie jest darmowe. Także poproszę do dołączenia i również chciał pokazać Ci narzędzie techniczne naszego robota handlowego. Z tego robota możesz korzystać. Na przykład on analizuje różne pary walutowe. Zobacz, masz tutaj do wyboru pary walutowe, jakie chcesz, na przykład euro, frank szwajcarski, tak, i tutaj masz ramy czasowe, tak, jest jedna minuta, pięć minut, piętnaście minut, trzydzieści minut, jedna godzina, pięć godzin. Ten czas jest równy jednej świeci, tak, jeżeli wybierasz jedną minutę, to będzie analizować ramę czasową, gdzie jest świeci, mają wartość jedna minuta, a pięć minut to będą świeci pięciominutowe, tak. Także na przykład jeżeli chcesz przeanalizować pięć minut i piętnaście minut, to i prowadzić analizę. I zobaczymy, jakie wnioski wydaje robot na temu, tak. Tutaj mamy wniosek neutralny, oznacza, że jest to ruch boczny, tak, cena nie zmieni się, nie ma jakiego takiego trendu, a na piętnastominutowej ramie czasowej mamy wejście w dół, tak. Także możesz otworzyć transakcję w dół, ale na, na przykład w, na piętnaście minut, tak, transakcja może być otwarta, bo na pięć minut mamy neutralnie, a na piętnaście mamy wejście w dół. Możesz wybierać inny parę walutowe, na przykład wybieramy euro A U D, na przykład piętnaście trzydzieści, otworzymy, otworzymy transakcję, na przykład tak, trzydzieści, prowadzić analizy i zobacz tutaj, tak, mamy wejście w dół i wejście w dół. Co to znaczy? To znaczy, że jest taka tendencja spadkowa na wykresie, tak, że ogólnie cena znajduje się gdzieś na poziomie oporu i od tego poziomu będzie iść w dół, tak, to dlatego, że mamy wejście w dół i tendencję spadkową na wykresie euro dolar australijski, tak.
Także link będzie w opisie k temu filmiku, tam będzie krótka instrukcja, możesz zrobić tu tą instrukcję, która będzie i otrzymać tego bota. Dobrze, co mamy w ogóle na wykresie? Zobaczcie, już teraz co lecz zobaczyć, co mamy na wykresie, już jest zrozumiałe, jaki może być kierunek ceny, tak? Naprawdę, zobaczcie, tutaj mamy strefę oporu. Strefa oporu by już wiele razy nie dawała cenie iść wyżej, tak, bo i ten opór jest silny. Niedźwiedzie tutaj dają, obniżają ceny zawsze. Zobaczcie wcześniej co było, tak? Tutaj nie dały, trochę było, poszło do góry, ale potem było przebicie w dół. Dalej też było przebicie, zobaczcie, cena poszła w dół, tak? Wyżej tej strefy, cena nie przebiła tej strefy. I teraz, kiedy już znajduje się tutaj, zobaczcie, na strefie oporu, już mamy taką samą sytuację. Dlatego, żeby sprawdzić, że naprawdę cena jest wykupiona, tak, bo w ogóle jest trend wzrostowy, zobaczcie, tak, cena znajduje się w trendzie wzrostowym. Wtedy jest, mamy taki wskaźnik R S I, który pokazuje tu siłę, czy ma trend, czy nie ma, tak? I naprawdę, zobaczcie, że cena nie ma trendu tego na wskaźniku R S I. Kiedy mamy trend na wskaźniku R S I i na wykresie, wtedy możemy roz-, rozmawiać, że naprawdę będzie iść w górę. Ale teraz już siła spada, tak? I nie mają siły byki takiej dużej, żeby dalej kontynuować wzrost ceny. Dlatego tutaj na tym poziomie będzie odwrócenie tendencji, tak? I cena będzie poruszać się w dół. Dobrze, zmieniłem ramę czasową na trzydziestominutową i zobaczcie, na trzydziestominutowej ramie taka sama sytuacja, tak? Na tym poziomie już widoczne, że cena nie może przebić się przez ten poziom i byki nie mają tej siły, żeby dalej pchać ceny w górę i tutaj będziemy czekać odwrócenie, bo naprawdę tak, jeszcze, jeszcze jest trochę siły na trzydziestominutowym, ale jest, jest świeci czerwony, tak? Już nie masz świeć zielony, pojawia się świeci czerwony i zobaczcie, jaka jest duża tendencja i jak cena poruszy się w dół, tak? Jaki duży, duży taki ruch w dół i oznacza to, że naprawdę tam miedwiedzi nie dają cenie iść wyżej, tak? Naprawdę nie ma interesu bykam kupować już, oni tylko sprzedają, ale miedwiedzi nie dają, żeby cena poszła wyżej i że sprzedawać wyżej, tak? I to powoduje, że cena spada. Musicie pamiętać, że rynek jest dynamiczny, tak? I cena aktywów zmienia się w czasie i kiedy zwykle dochodzi do pewnego poziomu cenowego, po którym ona odwraca, tak? Jest to poziom wsparcia lub oporu. Wsparcie tworzy się przy nis-, niższym takim punkcie cenowym, tak? A opór przy wyższym punkcie cenowym. Te, te poziomy wsparcia, oni mogą być lub słabe, lub, lub silne, tak? I te silne poziomy oporu, na przykład jak teraz mamy silny poziom oporu, pokazuje, że ile razy cena odwróciła się na tym poziomie, tak? Jeżeli wyżej, więcej niż dwa, trzy razy cena odwróciła się na ten poziom, to jest poziom duży, tak? I ma on duży wpływ na ceny. Dobrze, zobaczcie, zamyka się w plusie i zobaczcie na ten poziom oporu, który teraz pokażę.
Mamy tutaj poziom oporu, tak? On jest duży, bo zobaczcie, minimum trzy razy cena odwróciła się na ten poziom i teraz będzie czwarty, tak? I naprawdę zawsze musimy analizować, czy jest to, czy nie ma. No dobrze, teraz już zmienimy parę walutową, już mamy plusa na, na pierwszej parze, tak? I zobaczymy, trzydzieści dolarów niżej. Dobrze, mamy taką samą sytuację, zobaczcie. Gdzie jest strefa oporu, tak? Jeszcze raz szukamy strefy oporu i zobaczymy, czy, czy jest ona słaba, czy jest silna, tak? Naprawdę, ruch, cena idzie w górę, tak? Mamy ten ruch wzrostowy, tu mamy trend wzrostowy, ale na wskaźniku R S I zobaczcie, że już cena dochodzi do tego poziomu, wykupienie i dalej już nie idzie, tak? Nie mamy takiego wyraźnego trendu na wskaźniku R S I, już nie ma tej siły takiej w trendzie. I teraz tutaj mamy strefę oporu i strefa oporu też jest duża, tak? Zobaczcie, bo nieraz ta cena zmieniła swój kierunek. Zobaczcie, tutaj było taki mały ruch w górę, tak, była zmiana tendencji. Wcześniej też było przybicie, tak, trochę cena poszła trochę niżej. I teraz mamy taką sytuację, że kiedy już cena znajduje się na poziomie oporu, to będzie zmienić swój kierunek w dół, tak? I na wskaźniku R S I jest to, pokazuje wskaźnik R S I, że naprawdę trend nie ma siły i czekamy odwrócenie e, tendencji, tak? I że cena zmieni swój kierunek i będzie trend spadkowy, bo zobaczcie, tutaj był ruch, e, był trend spadkowy i na wskaźniku R S I był taki mały, e, taki ruch boczny, tak? Dalej było trochę w górę, ale naprawdę już teraz od tego poziomu, gdzie cena znajduje się na strefie oporu, będzie odwracanie, bo nie ma siły już dalej kontynuować i nie jest wygodne kupować dla byków i sprzedawać już też dalej nie mogą. W ogóle poziom wsparcia oporu pomagają traderom zidentyfikować potencjalny punkt otwarcia, tak, transakcji i czy jest trendy na, na, na wykresie, czy nie, tak. Bo ceny spadają, gdzie większość uczestników rynku uważa, że one są zbyt wysokie, tak? A rosną natomiast, gdzie, gdzie, gdzie uczestniki rynku myślą, że ceny są zbyt niskie, tak? Teraz już zobaczcie, tak? Ten poziom oporu pokazuje, że cena znajduje się w wykupieniu i ona jest są taka zbyt wysoka, tak? Dlatego, że muszę trochę iść niżej. Także poczekamy na zamknięcie transakcji i zobaczymy, to, czy zamknie się w plusie, czy nie. I naprawdę, kiedy handlujemy, zawsze możemy też szukać analizy, analizy technicznej te poziom wsparcia oporu lub linii trendu, które pomagają nam zrozumieć, jaki jest trend na, na wykresie i gdzie jest potencjalny takie miejsce odwrócenia ceny, tak? Bo kiedy nie znamy tego, kiedy nie możemy zidentyfikować, gdzie jest strefy poziom, oj, poziomu wsparcia lub oporu, to lepiej nie handlować na tym wykresie, tak? Muszę, możemy rozumieć, co dzieje się na wykresie i wtedy już otworzyć transakcję. Kiedy nie znamy, gdzie jest strefa oporu lub strefa wsparcia, czy mamy trend, czy nie mamy trend, wtedy nie handlujemy, tak? Bo to, to powoduje, że straty pieniądze, tak? Wszystko musimy analizować i tylko wtedy otworzyć transakcję. Dobrze, zobaczcie, zamyka się w plusie, wszystko w porządku. Jak i mówiłem, zobaczcie, tak, cena na strefę oporu zmieniła kierunek, tak, jest tutaj strefa oporu, cena znajduje się na niej, tak. Wcześniej była odwrócona, zobaczcie, na tych miejscach, tak, już było, była wykupiona na tych poziomach i na wskaźniku R S I znajduje się na poziomie wykupienia, tak, i od tego poziomu wykupienia teraz będzie i zmienić kierunek w, w dół i będzie taka tendencja spadkowa, tak, lub mała korekta, ale cena zmieniła swój kierunek i dalej nie ma siły iść dalej wyżej tego poziomu, tak. Dobrze, to dziękuję bardzo, na dzisiaj wszystko i do zobaczenia wkrótce. I poproszę o subskrypcję mojego kanału Ninja Trade. Mam tutaj różne filmiki o, dotyczące tradingu, tak, jeżeli chcesz nauczyć się, jak handlować, tak, to poproszę o subskrypcję. Mam tu już trzydzieści pięć, tak, filmików, także jeżeli chcesz, możesz oglądać wszystkie. Tutaj jest realny handel, tak, jak handluję, jak, jak tutaj na przykład masz punkt otwarcia transakcji, tak, jaki jest, jak porusza się rynek, tak, wskaźniki tradingu, sekrety rynku, wszystko co dotyczące jest tradingu opcji binarnych będzie na, w tym, na tym kanale. Także poproszę o subskrypcję i do zobaczenia.